Mam dla Was pięć perfumowych propozycji zapachowych do niebieskich kreacji, które podobno mają rządzić w najbliższych sezonach. Już widać na przykład żony wielkich polityków paradujących, czy gdzieś osoby publiczne ubrane na niebiesko od stóp do głów. No to słuchajcie, myślę, że ten bardzo, bardzo szczególny kolor o bardzo, bardzo szczególnej energii też wymaga specyficznych perfum. Więc mam dla Was mój wybór pięciu perfum niebieskich, a więcej o tym niebieskim motywie w perfumach znajdziecie u mnie na kanale. To jest mój ulubieniec Lulu Cacharela z lat osiemdziesiątych. Bogaty, orientalny zapach przypominający Poison Diora. Słuchajcie, opowieść z lat dziewięćdziesiątych, ale podobno ciągle ma wielkich zwolenników. Cool Water Woman to jest melon i konwalia, szczególne połączenie. Męski zapach. No, ostatnio ciągle jest w dobrej cenie. Issey Miyake, woda niebieska, tak powiedzmy, nazwijmy go. Generalnie jest to opowieść oczywiście na bazie nut świeżych, rześkich, wodnych, ale z jałowcem. Czy taki popularny sprzed lat dezodorant, ale właśnie taki wyrazisty, idealny do niebieskich kompozycji, ale też nie dla każdego, bo to jest taki bogaty bukiet kwiatowy, nie każdemu przypadnie do gustu, więc no myślę, że pod rozwagę, chociaż zapach niedrogi i myślę, że sprawdzi się też jako perfumy, bo to naprawdę pachnie w sposób bardzo, bardzo wyrazisty. No i moje odkrycie, słuchajcie, marka Boucheron jubilerska ma perfumy o nazwie Boucheron en Fleurs i tu jest naprawdę bardzo ładnie, współcześnie, współcześnie napisana opowieść o kwiatach, ale zaczyna się owocami z gruszeczką w nucie głowy. Gruszka daje taki ładny refleks kremowy. Jest tu kwiat pomarańczy, który jest bardzo modny, ale też przełamany taką kremowością kwiatów frangipani. No i taka klasyczna baza perfumowa. Także słuchajcie, godna polecenia kompozycja w przystępnej cenie z najwyższej półki. A jeśli macie jakieś swoje perfumy niebieskie, które można tutaj dorzucić do tego zestawienia, piszcie w komentarzach. Pa, pa!